Pytanie. Proszę, pani senator.
Pani Marszałek, szanowny panie rzeczniku. Powiedział pan w swoim wystąpieniu, że zostaną, jeśli ta ustawa zostanie przyjęta i skończy się trójpodział władzy, zostaną naruszone prawa obywatelskie i z pana wypowiedzi wynikało, że sądy nie będą funkcjonowały lepiej, ale raczej gorzej. Proszę powiedzieć tak prostym językiem do tych, którzy nas słuchają. Jakie szkody odniesie po wniesieniu tej ustawy przeciętny, prosty obywatel? I drugie pytanie to jest takie. Panie rzeczniku, jak pana biuro, jeśli przejdzie ta ustawa, bo mam nadzieję, że tak się nie stanie, wytrzyma liczbę skarg, bo skoro zostaną naruszone prawa obywatelskie, to pana biuro zostanie zalane skargami. Wytrzyma takie obciążenie. Co pan praktycznie zrobi? Bardzo dziękuję.
Dziękuję, pani senator.